Dzień dobry, cześć w kolejnym odcinku serii Biedy Enduro. Dzisiaj nietypowo, nie YZ 250, ale także motocykl ze stajni Yamahy będzie głównym bohaterem dzisiejszego odcinka. Motocykl warty prezentacji i pokazania. Od kilku miesięcy w ekipie. Jest to Yamaha WR 450 F wersja Rally. Zaliczyła już w sezonie 2021 kilka startów. Jest to motocykl Bartka, który w tym sezonie jeździł zawody cross country, enduro, hard enduro i zaczął także swoją przygodę z rajdami długodystansowymi typu Baja właśnie na tym motocyklu. Ale nie tylko Baja, bo wystartował też w enduro rally. Drugie miejsce. Jako debiut świetny wynik. Na roadbooku właśnie jeszcze z enduro rally jesteśmy na 135 kilometrze. Odbiory techniczne, naklejki jeszcze pozostawały. A propos naklejek, o, tak to powinno wyglądać. Amerykańscy naukowcy dowiedli, że z tą naklejką wzrasta wytrzymałość silnika do 20 motogodzin. Dobra, lecimy dalej, bo motocykl naprawdę ciekawy. Ten model Yamahy startuje z powodzeniem w Dakarze. Oczywiście nie ten rocznik, bo jest to 2016. Taka ciekawostka, na Dakarze w 2011 roku wprowadzono ograniczenie pojemności do 450 cm3, ale to w zupełności wystarcza, bo na długich pustynnych bezdrożach, długich prostych ten motocykl jest w stanie osiągnąć prędkość 190 km na godzinę. Tak jak Wam wspominałem, chciałbym wprowadzić, żeby na kanale było jak najwięcej tematu motorsportu i trochę ten temat rozwinąć na polskim YouTubie.
Inżynierowie Yamahy stworzyli naprawdę motocykl, który znajduje się na szczycie inżynierii i może konkurować na tym kultowym rajdzie bez problemu z KTM-em, z Hondą. W tym roku akurat wygrał GAS GAS, ale jest prawdziwym rywalem dla wszystkich innych marek z większym doświadczeniem w rajdach długodystansowych. Yamaha wyposażona jest w dwa zbiorniki paliwa. Ten tutaj duży przedni ma 18,3 litra, a ten tutaj tylny ma dodatkowo 10,3, czyli razem 28,6 litra. Przekłada się to na ponad 300 km jazdy w terenie. To jest bardzo dużo. Dodatkowo zużycie paliwa zmniejsza wtrysk. To jest na wtrysku Yamaszka, nie na gaźniku. Jeśli chcielibyście zredukować gabaryty Yamahy, to ten zbiornik tylny można swobodnie zdemontować. Wtedy jest znacznie zgrabniejsza. Aluminiowe, bardzo dobrze trzymające buta podnóżki. Wszystko jest tutaj zabezpieczone aluminium. Zobaczcie, wszystko tutaj także obudowane, powzmacniane. Chłodnice jeszcze mają dodatkowo takie osłony. Płyta pod silnik. Przednia owiewka montowana jest na takie specjalne śruby szybkiego montażu. Dzięki temu w razie jakiejś awarii, czegokolwiek na rajdzie, podczas rajdu nie trzeba używać narzędzi, tylko szybko można to zdemontować i dostać się do wieży nawigacyjnej. Która też jest bardzo ciekawa, bo jest tutaj opatentowany system. Zobaczcie, jak jest zamocowana. Bez potrzeby wiercenia w ramie. Dodatkowo grube, wzmocnione półki. Zobaczcie, trzy śruby imbusowe aż ściskają tutaj lagę. WR 450F wyposażona jest w kompletny system nawigacji. Zobaczcie, jak takie coś wygląda. Tutaj jest roadbook. Przesuwa się go wszystko za pomocą przycisków na kierownicy w trakcie jazdy. Dodatkowy czas. Tutaj macie dodatkowe miejsce na zamocowanie prędkościomierza. Bardziej szczegółowo, jeśli będziecie chcieli, opowiem wam o tym całym systemie Bartek. Ja nigdy nie miałem do czynienia z takim. Położenie całego tego systemu można swobodnie regulować i spersonalizować sobie pod kierowcę. Przednia tarcza hamulcowa 270 mm średnicy.
Tu już była jedna gleba zaliczona, ale 2 razy 50 W te lampy, bardzo małe zużycie prądu. Tutaj jest jeszcze dodatkowo jedna, ale to już nie, chyba nie oryginalna, może oryginalna. Posiada też amortyzator skrętu, co jest bardzo przydatne przy dużych prędkościach. Część elektryczna też różni się od standardowej WR-ki. Akumulator 14 Ah, czyli dwa razy większy, bo akcesoryjnie w WRC jest 7 Ah. Dzięki temu bez obaw o rozładowanie podłączyć można, tak jak w tym przypadku, dodatkowe światła, GPS-y, nawigację oraz inne akcesoria. Układ wydechowy bardzo ładnie się tutaj prezentuje i został dopracowany i wykonany z dużą dbałością o osiągi. Poprawiono m.in. krzywą obrotów, zwiększono wydajność na niskich i na wysokich obrotach. A także temperatura jest znacznie niższa w porównaniu do normalnego wydechu. I zobaczcie, jak tutaj wygląda. Tu jest jedna śruba, tu wchodzi tylko jeden w drugi i tutaj przy samym cylindrze, co umożliwia bardzo szybki demontaż i montaż tego układu. Ale warunki na nagrywanie. Strasznie mocno wieje, mam nadzieję, że dźwięk się dobrze nagra. Założyłem mikrofon do aparatu. Jest zupełnie inaczej też poprowadzony, co wpływa na to, że znacznie ciężej go podczas rajdu uszkodzić, co mogłoby takie uszkodzenie wydechu wyeliminować na przykład zawodnika z rywalizacji. Ale to jest tylko teoria, posłuchajcie, jak ten układ brzmi w rzeczywistości. Język mi się plącze i to nie dlatego, że się stresuję, tylko temperatura znacznie poniżej zera. To jest taki ciekawy patent, zobaczcie, należy wcisnąć. Nie był wcześniej odpalany, więc to jest rozruch na zimnym. Nie będę wkręcał go tutaj na obroty na zimnym silniku. Jeśli chcecie, to na pewno możemy nagrać dla Was jakieś fajne filmiki z treningów. Może byśmy coś dronem polatali i jak ten motocykl sprawuje się w warunkach, do jakich został stworzony. Bardzo ładne obręcze Excela czarne. Przednia, tylna.
Zobaczcie, nawet nie są tak... Są w bardzo dobrym stanie, żadnych tutaj nie widzę wgnieceń. Nie tak jak w motocyklu enduro. Na tym motocyklu trzeba inaczej jeździć. Zobaczcie, ta cała wieża nawigacyjna, zbiornik paliwa, który wystaje z jednej i z drugiej części motocykla. Trzeba bardziej uważać. Raczej na tym motocyklu ograniczyć możliwość wywrotki i przewracania go. No bo to wszystko to nam się od razu połamie. A taka na przykład nawigacja, roadbook, to już nie są tanie rzeczy. Osobiście bardzo podoba mi się ten motocykl. Jeśli ciekawią Was takie treści, to możemy porozmawiać z właścicielem i na pewno Wam powie więcej szczegółów o nim niż ja. Koła już w takich motocyklach muszą być wyważone, ponieważ przy dużych prędkościach już zdecydowanie czuć wibracje. A w rajdach długodystansowych często jest tak, że dojazdówki mają kilkadziesiąt kilometrów, no i te motocykle większymi prędkościami po drogach asfaltowych się przemieszczają.